Mam tutaj kilka obiektów, które zgrupuję, bo oczywiście no w tym momencie każdy z tych obiektów, jeżeli go zaznaczę, mogę go w dowolny sposób przemieszczać, ale osobno. Gdybym chciał je wszystkie razem przemieścić, muszę je zaznaczyć, prawda? W jakikolwiek sposób, obojętnie jaki już pokazałem wcześniej, musimy je mieć wszystkie zaznaczone i w tym momencie wszystkie razem mogę przemieszczać też, prawda? Ale chodzi mi o łatwiejszy sposób, czyli zgrupowanie obiektów. Mam je wszystkie zaznaczone, klikam prawym klawiszem, grupuj. Takie, taka opcja. I w tym momencie, jeżeli kliknę, zaznacza się cała grupa obiektów. No właśnie. I to, co mówiłem wcześniej, tryb izolacji. O co tutaj chodzi? Chodzi o to, aby mając sporo obiektów zgrupowanych, tu jest tylko pięć, to jest bardzo prosty przykład, ale jest często tak, że tych obiektów jest naprawdę sporo, nasza grafika jest bardzo złożona, mnóstwo różnych obiektów. I jak teraz wyizolować jakikolwiek jeden obiekt, który trzeba jeszcze by troszeczkę poprawić, prawda? Który wcześniej wykonaliśmy, jakąś grupę obiektów tworzącą na przykład drzewo i teraz trzeba by poprawić jakąś jedną gałąź, prawda, tego drzewa. I tutaj mam taki przykład właśnie pięć obiektów. Jeżeli je zaznaczam, no i cokolwiek będę chciał robić, skalować, obracać, no to wszystkie razem, prawda? Mogę oczywiście rozgrupuj, ale mija się to z celem, bo jeżeli mamy, tak jak wspomniałem wcześniej, mnóstwo obiektów i rozgrupuję tę grupę, to później znowu ciężko jest poszukać te elementy, zaznaczyć je, żeby je znowu zgrupować. Po to jest tryb izolacji. Zaznaczam grupę i chciałbym wyedytować sobie i zmienić obrys tego zielonego okręgu tutaj, tej elipsy zielonej. Co trzeba zrobić? Dwukrotnie klikam w ten obiekt. Pojawiło się troszeczkę inny widok okna, taki pasek u góry się pojawił. I mamy teraz informację, że jest to warstwa numer jeden. Zgadza się, sprawdźmy. Warstwa numer jeden. Grupa, bo w tej chwili jest to grupa, prawda? I żeby do, dobrać się, jakby <laughs> dostać do tego konkretnego obiektu, jeszcze raz na niego trzeba dwukrotnie kliknąć. Pojawia się kolejny element jakby na tej ścieżce dostępu, prawda? Czyli już w tym, tym momencie konkretna ścieżka, konkretny obiekt. I stało się to, że pozostałe, klikam na nie w tym momencie, na pozostałe obiekty, nie reagują, absolutnie nie są dostępne do edycji. Natomiast ten obiekt bez problemu mogę zmienić ten obrys, o którym mówiłem, na przykład na czerwony. Proszę bardzo. Jak wyjść teraz z takiej, z takiego trybu izolacji? No oczywiście możemy to robić na dwa sposoby. Wszystko jest uzależnione od tego, co dalej chcemy zrobić. No bo może być sytuacja, że w moim przypadku tutaj, na tym przykładzie, nie podoba mi się ten żółty obrys w tym, w tym prostokącie tutaj. Chciałbym go zmienić. Wobec tego klikam sobie na grupę, wracam do trybu izolacji całej grupy. I teraz dwukrotnie klikam na żółty prostokąt. I mam z powrotem tryb izolacji, ale żółtego prostokątu. Mogę go na przykład nieco Niech to będzie sobie obrócić. No i oczywiście, tak jak mówiłem, ten obrys mi się nie podoba. Zrobię go takim o dość ciemnym, a może zróbmy go takim bardziej brązowym. Ok, świetnie. W ten sposób cofamy się, prawda? Jakby klikając z powrotem na grupę, cofnę się znowu do izolacji całej grupy. Prawda? W tym momencie mogę znowu ten prostokąt wyedytować, zmienić jego ustawienia. A chcąc całkowicie wyjść z trybu izolacji, wystarczy kliknąć tutaj na, ten, na tą szarą ścieżkę, prawda? Na którym pojawiają, pojawia się nasza jakby ścieżka dostępu, z tym, że oczywiście nie na jakąkolwiek nazwę tutaj, a poza tym. I proszę bardzo, jesteśmy poza trybem izolacji, w normalnym trybie, czyli funkcjonuje znowu wszystko tak samo jak wcześniej, czyli mam grupę. Klikam raz, wszystkie obiekty zaznaczone jako grupa. Bez żadnego problemu oczywiście. Mogłem gdzieś głęboko zakopane elementy pod spodem, pod wieloma innymi elementami, których tylko kawałek widać, mogłem zmienić bez żadnego problemu, bez narażania mojej całej grafiki na to, że coś tam popsuje. Po prostu wszedłem w tryb izolacji, w którym nic więcej nie zmienię poza wydzielonym obiektem konkretnym i jest to jak najbardziej bezpieczne działanie, a przy okazji oczywiście to, co mówiłem już wcześniej, bardzo, bardzo przydatna sprawa, bo nie muszę, gdybym wszedł tutaj do trybu rozgrupuj, no to później chcąc mieć z powrotem to samo, co było po zmianie jakiegoś jednego obiektu, znowu muszę szukać tych elementów i je zaznaczać, żeby je z powrotem zgrupować. Nie muszę tego robić, mając tryb izolacji.